Za nami Dzień Rodziny w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Tarnowie. Masaże, sztuka fryzjerska i kosmetyczna, a także wiele atrakcji dla najmłodszych. Były dmuchane zjeżdżalnie, smakołyki, tańce i dobra zabawa.
Dzięki życzliwości i po-, po-, pomocy osób z Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej e, od, mamy wolontariuszy z Wydziału Fizjoterapia, którzy masują rodziców. E, dzięki zespołowi szkół niepublicznych w Tarnowie mamy e, fryzjerki, e, które czeszą mamie, mamom przepięknej, tatą piękne fryzury. E, mamy również salon kosmetyczny, e, podcz-, gdzie robią różne właśnie zabiegi kosmetyczne, e, paznokcie, makijaże oraz różne por-, porady takie, mm, jak prawidłowo dbać o swoją, e, figurę. E, oprócz tego jest wspaniały, wielki piknik zorganizowany dla naszych, e, dzieciaków. Mm, na pewno tylu atrakcji, e, naszym dzieciakom, e, nie zabraknie. E, jest fantastyczna zabawa, jest, e, muzyka, dzieci są zadowolone. Mm, rodzice również, e, mają możliwość skorzystania z takiej kawiarenki szkolnej, gdzie mogą się napić kawki, herbaty, pyszne ciasto skonsumować.
Dzień Rodziny w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Tarnowie to chwila na zapomnienie o codziennych obowiązkach.